Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć, program specjalny, jestem z Państwem sam. Przepraszam, to moja dziś wina, że tylko sam jestem. Miało nie dojść do nagrania, ale w ostatniej chwili zdecydowałem się, żeby jednak ten odcinek dla Was był. Zbyt dużo ważnych spraw się dzieje, żebyśmy mogli pozwolić sobie na odpoczynek. Na początek będę starał się dziś okazać karabin maszynowy w tym nagraniu, bo zbyt dużo jest do pokazania, dosłownie i w przenośni. Nie miałem czasu obejrzeć, Państwo przesyłacie mi bardzo dużo różnego rodzaju informacji. Ja z góry dziękuję za serduszka i kotki. Nie przesyłajcie przez Facebooka serduszek i kotków, nie mam czasu naprawdę. A że my Polacy jesteśmy rozsiani po całym świecie, to te serduszka i kotki biją mi w nocy co kilka minut. Pokłóciłem się z jednym z nas, pisząc mu, że o niewłaściwej porze pozdrawiam je na początek dnia. Takich informacji błagam, nie potrzebuję, bo wyzionę ducha. Jestem tylko sam i nie mam żadnego sztabu, żeby mi te informacje ogarniał. Powinienem mieć stronę, fanpage, którą ktoś będzie za mnie moderował i wtedy byłby ten kontakt ułatwiony. Tylko, kochani, błagam, ważne sprawy, ważne sprawy. A i tak ulegam wielkiemu naciskowi i prowokacjom, żeby móc wyłowić, które sprawy są ważne, a które nie. I dobrze, już więcej się nie rozczulam nad sobą. Przysłał mi znajomy ważny film, tylko nie opisał, w której minucie i w której sekundzie te informacje są zawarte, ale znając tych trzech dżentelmenów, ten pan to chyba taki ślepiec interesów polskich, Targalski się nazywa, tak, to jest ten ślepiec interesów polskich. No to pan, który lubi nazywać dziennikarzy pseudodziennikarzami, chyba podwładny pana Marcina Roli z Wralu 24, to między innymi z jego powodu będzie powództwo wzajemne wystosowane do redaktora naczelnego, który puszcza informację, że jestem pseudodziennikarzem. Nie wiem, po co pan Rola wystartował z tymi 15 tysiącami, okaże się. No i jeden z lisków chytrusków polskiej geopolityki, pan Jacek Bartosiak, którzy to razem debatują. Film jest nazwany Jacek Bartosiak Przeorać mapy mentalne. Bardzo mi się nie podoba ten tytuł, bo on brzmi jak Blitzkrieg, jak zmienić układ świata. Nie wiem, czy pan, panie Jacku, bo pan jest człowiekiem inteligentnym, zdaje sobie sprawę z tego, komu pan służy i w czyim interesie pan globalizm tutaj butem, kolanem upycha wśród Polaków, a oni jeszcze słuchają. I mam nadzieję, że nie wpłacają pieniędzy, bo na tą resztę wpłacają. To jest w ogóle dramat, dramat Polaków, którzy nie rozumieją. Historia kołem się toczy. Historia kołem się toczy. W kabarecie Olgi Lipińskiej, czego młodzi nie pamiętają, jedna ze śmiesznych piosenek, dziś mi ją Znajomy odtworzył. Wśród aspektów wszystkich tych jest jeden bardzo ważny. Ludzie nie zmieniają się, tylko ich pojazdy. Historia kołem się toczy. I nie rozumiemy prostych rzeczy, prostych rzeczy. Na przykładzie podbojów tureckich czy tatarskich najeżdżano kraj, palono, łupiono, a przede wszystkim grabiono. Kobiety były gwałcone, brane za włosy do siodła, przykręcane jako łup wojenny, a dzieci płci męskiej byli brani do zastępów janczarskich, czyli oddziałów wojskowych służących następnym podbojom. Wśród aspektów wszystkich tych jest jeden bardzo ważny. Ludzie się nie zmieniają, historia kołem się toczy. I taki sam plan w stosunku do Polaków jest. Złupić, ograbić, a z tego, co zostanie, zrobić armię napastniczą. Mentalność, schematy mentalne postępowania ludzi decydujących obecnie na świecie niczym się nie różnią od schematów mentalnych ludzi, którzy w dawnych czasach prowadzili podboje. To są te same schematy. My tego nie rozumiemy. Nam różnego rodzaju tuby, panie Targalski, pan lubi to słowo, tuby propagandowe budują zupełnie inny wizerunek świata. Wizerunek świata, który odbiega od naszej genetyki, od zachcianek wielkich tego świata. Odwracają nam uwagę bzdurami, lewicowością. Tutaj ten w środku się specjalizuje, lewakami, prawakami. Bartosiak z nich rzeczywiście zdaje się być najmądrzejszym, najwartościowszym analitykiem, ale służy złej sprawie, służy globalistom. A więc przesłucham ten odcinek, Państwu też polecam. To jest na kanale aznews.pl, Jacek Bartosiak, Przeorać mapy mentalnie, bo znajomy mi to przysłał i mówi, oni już jawnie nawołują do wojny. Mam nadzieję, że tego typu znaleziska będziecie mi Państwo podsyłali z zaznaczonym fragmentem, bo dziennie odebrać 100 informacji tylko przez Messengera graniczy z cudem. Cudów dokonywać nie potrafię. Więc zapoznajmy się sami. Oni tu dużo prawdy pewnie przemycą. Naprawdę, uwierzcie mi, ludzie nie musieliby wpłacać na ich konta. Oni by spokojnie zostali utrzymani. A to zaraz udowodnię. Ale najpierw przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych. Jak jest globalizacja wprowadzana i czemu służy w ogóle globalizacja? Bo my o tym w programie mówiliśmy. Globalizacja, globalizacja, korporacje. Z trudem przez lata całe przebijaliśmy to hasło, walcząc z odwracającymi uwagę tematami od tego, co najważniejsze, czyli lewicowością, prawicowością, homoseksualizmem, heteroseksualizmem. To są wszystko bzdury, to jest nieistotne. To jest nieistotne, to ma tylko nas podzielić, żebyśmy się nie zjednoczyli i żebyśmy nie przeciwstawili się prawdziwemu zagrożeniu, które płynie do nas z mózgów wielkich tego świata, kapitału, który tym wszystkim steruje. To kapitał wywołuje wojny. Ktoś kiedyś fajnie napisał, że 6 milionów Polaków w czasie II wojny nie zabili Niemcy. Zabiła finansjera amerykańska, zabili Amerykanie, którzy finansowali Hitlera. Gdyby nie te finanse, nie zginęłoby 6 milionów Polaków. Zastanówmy się nad tym. Antony Sutton. Polecam książki Anthony'ego Suttona. Nie miałem czasu przeczytać, ale znam recenzję. No więc globalizacja ma spowodować w konsekwencji jedno wielkie państwo na świecie z jednym rządem, który będzie wybierany w demokratycznych wyborach, a największe szanse w tych wyborach będzie miał ten, kto będzie miał pieniądze na reklamy. A skąd weźmie pieniądze? Od kapitału. Czyli faktycznie kapitał będzie rządził. Będzie rządziła grupa biznesowa, która sama decyduje, kto będzie rządził światem. Czyli zrobi z nas prawdziwych niewolników. Prawdziwych niewolników. Jak w powieści Wehikuł czasu. My będziemy tymi szlachetnymi Elojami, a zjadać nas będą dzicy warlockowie. Tak będzie. To się nie stanie za naszego życia. Dlatego co? Z egoizmu nie martwmy się o następne pokolenia, tak jak nie martwmy się o ludzi starszych, których jakaś podobno zaraza zabija. Słyszałem pana Rolę, jaka pandemia, jaka pandemia. Panie Rola, ja wolę się bać. Chociaż dziadków już nie mam, ale o moich rodziców. Ja wolę się bać. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby tłumaczyliśmy, jak trzeba rozwiązać sprawę COVID. Zamknąć granice i przeprowadzić śledztwo prokuratorskie. Gdyby się pojawił pierwszy przypadek COVID-u, a w międzyczasie byśmy mogli normalnie funkcjonować, bo przecież nie ma przypadków. Byśmy się zastanowili, jak on tu się znalazł. To co? A może drogą lotniczą? Mówiliśmy to w naszych programach. A może ktoś nam rozsiał? Prokuratorzy by to załatwili. Nie, nie posłuchano nas. Wprowadzono jakiś dziki system, jakiś ni pies, ni wydra, który zaciemniał sprawę najważniejszą. Jak wirus został przywleczony do Polski? My teraz już nie wiemy. Oficjalnie ogłoszono, że to jakiś turysta z Niemiec. Autokarem co jechał. To bzdura jest. A więc globalizm ma doprowadzić do jednego rządu światowego, na którego czele będzie stał figurant wielkiego kapitału. I wielki kapitał realizuje ten projekt, niszcząc lokalne firmy poprzez źle uchwalających prawo polityków, sługusów tego kapitału. I to się dzieje dzień po dniu, a nie my się spodziewamy jakiegoś tąpnięcia, że to będzie jednego wielkiego dnia cały biznes w Polsce padnie lokalny. Nie, oni są za mądrzy, oni nie dopuszczą do tego. Nie będzie takiej sytuacji. Oni ten plan rozłożyli na lata. Oni ten plan rozłożyli na dekady. Oni dzień po dniu będą nam ten kawałek nogi odcinać. Na tym to polega. Dlatego się nigdy nie zorientujemy, nigdy nie powstaniemy. Będą zawsze dobijać pewne nisze, Potem następne nisze, a inni jakoś tam ciepła woda w kranie jest okej, jest dobrze. Nie stanę w obronie mojego rodaka, mojego bliźniego, bo mi jest dobrze. I na tej zasadzie to wszystko się kręci. A poza tym jeszcze podstawią fałszywych liderów i w ogóle już mają pozamiatane. A więc, wracając do tej globalizacji, żeby można było przeprowadzić taką globalizację, czyli zrównać wszystkich obywateli, trzeba wymieszać te wszystkie rasy. Już dawno udowodniono, że są różnice między tymi rasami. Ja nie będę teraz powtarzał po naukowcach, bo się boję, ja nie Rola, nietykalny Rola, czy inni, które to różnice przy globalnej wiosce, przy jednym globalnym państwie powodowałyby wewnętrzne podziały. Trzeba tych ludzi przemieszać genetycznie. Żeby ich przemieszać genetycznie, trzeba pewnym grupom dać pieniądze. Skąd dać pieniądze? No zabrać jednym i dać drugim. Oczywiste chyba, nie? Nie, jeszcze innej techniki na świecie nie wymyślono. Sami być może nie byli w stanie by się dorobić czegokolwiek, a więc trzeba zabrać. A więc jak to zrobić, żeby ci, co mają pieniądze, nie wkurzyli się i nie wyszli z motykami na pałace? No właśnie, dziś urzędnicy już w pałacach, prawda? Mieszkają i pracują. To jest ciekawe i to się cały czas demokracja nazywa. No już mamy dawno monarchię. A więc w Północnej Karolinie w Stanach Zjednoczonych sąd zatwierdził takie prawo, że należą się odszkodowania potomkom dawnych niewolników. No oczywiście z budżetu państwa. Wcześniejsze preferencje nie wystarczały, teraz będą to odszkodowania, czyli no teoretycznie nigdy nie pracujący lub z dzielnicy cudów w Stanach dostanie nowy dom z cudzych pieniędzy. To jest globalizacja, to nie są żadne wojny kulturowe. Niech wam głupot, niech waszej uwagi nie odwracają od prostego numeru na jeden wielki, realny, nigdy nieusuwalny światowy rząd. Na prawdziwe dwie rasy. Tak się to skończy. Skończy się to założeniem na obroży, która w razie, gdy będziemy chcieli taki rząd obalić, mówić przeciwko niemu, urwie nam głowę. Do tego są w stanie doprowadzić. Choć może wcześniej się pozbędą różnych. No i właśnie ten podział pieniądza, bo ktoś powie, a to niesprawiedliwie takie w Stanach, żeby ktoś tam, kto nie zapracował na te pieniądze, te pieniądze miał. A w Polsce jest inaczej? A w Polsce jest inaczej? W Polsce Kościół stanął po stronie partii globalistycznej w wyborach parlamentarnych. Nie stanął po nawet stronie tej takiej kiepskiej antysystemowej organizacji jak Konfederacja, tylko stanął po stronie perfidnie globalistycznej partii PiS.
Co to niby Kościół jest gnębiony przez wielki kapitał. To dziwne, prawda? Tam głupich nie ma. Przecież biskupi, kardynałowie to są intelektualiści. Słuchajcie, są bardzo mądrzy ludzie. Oni wiedzą, co robią. No i w Polsce jest taki fundusz, który był zachwalany przez pana Ziobro i nawet nie wiem, czy nie stworzony, który ma budżet 50 milionów złotych. Fundusz Sprawiedliwości się nazywa. I ten fundusz, to jest bardzo ważna informacja, i ten fundusz całość tej dotacji przyznał, no tak w skrócie, egzorcyście, który salcesonem demona wegetarianizmu wyrzucał z duszy pewnej kobiety. Chodzi o organizację kościelną, czy tam okołokościelną, przepraszam. Fundacja Profeto została wybrana właśnie przez ministra sprawiedliwości, który jak się stawia, to tam Ziobro słynie z tego, że jak się mu dobrze naciśnie na palec od stopy, to te głębokie tony z siebie wydobędzie. Jako właśnie jedyny beneficjent Fundacja Proeco tego budżetu 50 milionów złotych, a w skład tego Proeco, tego Profeto wchodzą księża, osoby takie duchowne. Ich zadaniem jest wspieranie działalności Zgromadzenia Księży Najświętszego Serca Jezusowego. Są to księża sercanie z prowincji polskiej w zakresie kultu religijnego, samodzielna działalność w zakresie kultu religijnego, w szczególności poprzez różnego rodzaju formy przepowiadania Ewangelii. To bardzo ciekawe, to mamy jakąś reformację w Kościele z wykorzystaniem nowoczesnych środków przekazu, jak radio, TV, portale internetowe. Być może stworzy się kolejna rozgłośnia, strony www i blogi, działalność w zakresie nauki, edukacji, oświaty, wychowania, no dziękuję, chyba wychowania proglobalistycznego. Nie jestem żadnym lewakiem, nie jestem osobą niewierzącą, ale nie mogę pozwolić nie skomentować tego typu niesprawiedliwego podziału pieniądza. To tak jak w Północnej Karolinie w Stanach. Chciałbym Wam pokazać, jak działa prawdziwy kapitalizm, ale na to nie będzie już czasu. W Meksyku i gdzieś w innym państwie latynoskim, jak ludzie muszą walczyć o przeżycie na ulicach i jak policja razem z wojskiem używa ciężkich karabinów maszynowych do strzelanin na ulicy przeciwko gangom wcześniej sponsorowanym, prowadzonym, którym się to gangom pobłaża przez polityków, bo działają na rzecz wielkich korporacji, na rzecz globalizacji jednego wielkiego wspólnego rządu. Ale ważny jest pan Terlecki, Ryszard Terlecki, za którym cwałuje dziennikarka z Gazety Wyborczej i pyta go, jak się skończyło spotkanie z panem Jackiem Kurskim, prezesem TVP, teraz już chyba gdzieś tam siedzi wokół TVP.
I Terlecki w końcu powiedział, po co było to spotkanie.
Nie, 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 nie. No to co dalej powinniśmy robić w najbliższych tygodniach, miesiącach, latach, żeby znów wygrać wybory?
No właśnie, rozmawiał z panem Jackiem Kurskim, prezesem, czy tam wpływową osobą w TVP. Co dalej oni muszą robić, żeby wygrać następne wybory. Czyli już wiemy, po co poszło 2 miliardy złotych. Pozdrawiam wszystkich przewlekle chorych, jak i pozdrawiam tych wszystkich funkcjonariuszy, którzy udając głupich, nie, no już chyba doprowadzeni są do takiego stanu, robią pompki dla Adasia, robią pompki dla tam Mariolki, która jest chora na coś i wiecie co? Urządzicie jakieś okadzania albo modły na przykład. To chyba bardziej by pomogło niż robienie pompek. A co tam pieniądze dla służby zdrowia? Też będziecie starsi, też będziecie tego potrzebowali. A dziś pijcie i pompujcie, pompujcie. Pieczętujcie to wariactwo w naszym kraju swoim wariackim zachowaniem. Tak, tak, bo po co nagranie zrobić właśnie w mundurach, tak? Jako protest przeciwko niesprawiedliwemu podziału pieniądza w kraju. Odważni jesteście, prawda? Odważni jesteście. No tak, wy byście na pewno to zrobili, tylko na to nie wpadliście. To głupi jesteście? Coś jest nie tak, prawda? Wy robicie pompki, a pieniądze służące ochronie zdrowia i życia dzieci, starców, obojętnie kogo, obywatel to obywatel, służą wygraniu kampanii przez partię, która wami zarządza. I naprawdę ja mam uwierzyć w to, że gdy wielki kapitał będzie chciał Polaków wysłać na wojnę, na przykład do Kaliningradu będzie najbliżej, to my nie pobiegniemy? Ja mam w to uwierzyć? Jakiś koszmar. <laughs> A teraz sytuacja, która robi głupców z tych wszystkich, którzy mówili, że ci dwaj Rosjanie to na pewno służby za nimi stały i służby chciały skompromitować polskiego prezydenta, bo takie informacje już TVP. Boże jedyny. Co oni z nami zrobili? I są ludzie, którzy w to wierzą. Słuchajcie, to jest banalnie proste. No właśnie ktoś na Twitterze napisał instrukcję, jak dodzwonić się do najważniejszych osób w kraju. Słuchajcie, no rewelacja, spadłem z krzesła. Nawet ja jako dziennikarz nie znałem tej techniki, nie znałem tego schematu, aczkolwiek wiem, że takie schematy obowiązują. Z różnych redakcji znanych mediów w Polsce mam takich telefonów w swoim aparacie po kilkadziesiąt z każdej redakcji. To rzeczywiście wszystkie mają ten sam początek, pierwsze trzy litery, wszystkie mają ten sam środek, różnią się tylko końcówką. I tak samo jest w KPRM-ie.
Cała kancelaria premiera Rady Ministrów, czyli dyrektorzy, ministrowie, wiceministrowie, mają telefony 721 800 i różnią się tylko tymi trzema ostatnimi cyframi. Zawsze do kogoś się dodzwonimy. Fajne, nie? Tak jest skonstruowane państwo polskie w tym zakresie. Taki trochę kartonik. Co? Kartonik. Więc no to wielkiego szpiegowstwa potrzeba, żeby dodzwonić się do prezydenta Dudy. Błagam. Na koniec pozytywne informacje ze świata. Pokazywaliśmy Państwu jakieś 2-3 tygodnie temu, jak Chińczycy zaczęli autostradę przez pustynię, notabene w stronę Europy. O to się wkurzają Stany Zjednoczone, bo chciały być pośrednikiem w zakupie tych towarów, no ale no Niemcy chcą bezpośrednio, nie chcą pośrednika, inne kraje też. I nie chcą się posłuchać wysłanników interesów amerykańskich korporacji. No więc ta autostrada już wygląda coraz lepiej, a 3 tygodnie minęły. Za pierwszym razem jak pokazywaliśmy, to te spychacze się przez te wydmy przepychały. Tu wiadomo, że to jest inny odcinek, ale robią, robią i zrobią szybko tę autostradę. U nas w Polsce Chińczycy byli zacięci, żeby móc zrobić autostradę. Widocznie warunki były zbyt trudne. Bo to wiecie, trochę krzaków, a pustynia jest prosta. Co tam na pustyni zrobić drogę, prawda? To jest nic. Nie trzeba nic karczować, kosić trawy. Więc dlatego im to idzie jakoś, bo to jest na pustyni. Tu przy okazji wam pokażę, bo robią dworzec kolejowy. Zaraz go skończą pewnie, jakiś miesiąc i będzie skończony. Gigantyczna konstrukcja. Gigantyczna konstrukcja. Słuchajcie, to jest ogromne. Te markety, takie te największe, nie są tak duże jak dworzec kolejowy. To dworzec do kolei tych bardzo szybkich, więc myślę, że wiele osób znajdzie się, żeby zamiast ryzykownego lotu i traumy, że pomaga się rozpylać różne świństwa na naszej planecie. Bardzo dobry pomysł dla tych wszystkich od chemtrails. Nie jestem fanatykiem tej teorii. Ona mi się wydaje spójna, logiczna, że rzeczywiście jesteśmy zatruwani, ale nie będę z tego robił głównego hasła. Ja zajmuję się, jak Państwo wiecie, wszystkimi tematami. Niektórym poświęcam troszkę więcej czasu, gdy akurat jest czas, wymaga takiego poświęcenia, a kiedyś mi zarzucano, pan jest fanatykiem tam Donbasu. Był czas, że trzeba było mówić o Donbasie intensywnie. Ja nie mogę tylko raz wspomnieć. Zwróćcie uwagę, co robi Michalkiewicz, a nawet ten Jacek Bartosiak i inni. Oni ciągle mówią na te same tematy. Jakoś nikt nie ma do tego pretensji. Ja mówię o wszystkich tematach, a nieraz przez miesiąc, 2 tygodnie mówię często między innymi na ten temat, bo znaczy, że on jest ważny. To nie ja jestem monotematyczny, naprawdę. Przetrzyjmy oczy. Mówię to do tych 70, co dają ciągle te łapki w dół. Dlaczego wy to oglądacie? Ciekawe, nie? Ciekawe i dlatego oglądacie. No właśnie, nie ma nic ciekawego po drugiej stronie. Gapami nas karmią, prawda? A przyjdzie taki czas, jak to z piosenki Mezo, przepraszam za cytat, szkoda, że nie mój, nie nasz. Mogę cierpieć, mogę znosić te ciernie na głowie, aż pewnego razu powiesz, Maciak, mój człowiek. Tak będzie, to kwestia czasu jest. Także jak nie chcecie się zarazić tym moim macieizmem, nie oglądajcie tego kanału, nie wchodźcie, nie komentujcie, bo to kwestia czasu, kiedy się zarazicie normalnością, a potem będziecie cierpieć tak, jak ja cierpię. Będzie was to bolało. No, to już wiemy, dlaczego łatwo zdobyć jest numer do ważnych osób w państwie. Wiemy, co się dzieje w Chinach i na potwierdzenie tego, że w Chinach w tygodniu buduje się dwie cementownie i dwie elektrownie, właśnie otworzono nową elektrownię. Oczywiście inna formuła, żeby nas nie znudziły te normalne. Chiny bardzo stawiają na ekologię, na czystą energię i właśnie oddali nowe słupy nowej elektrowni, która będzie w stanie, już jest w stanie 20 tysięcy trzyosobowych gospodarstw obsłużyć. Tak działają Chiny. Potrzebują energii, jak się rozwijają. To normalne, że budują te elektrownie i cementownie. I na koniec dwie z Chin. No, a co może bardziej szokować, jak nie Chiny? Wiecie, bo jak tak długo odcięli nas od prawdziwych informacji o Chinach, także i mnie, ja też żyłem w ciemności, gdzieś nie wiedziałem, że Chiny to taki kraj. To teraz jak człowiek wejdzie w tą niszę do tej pory nieodkrytą, to się okazuje, że to jest potężna jaskinia, że to jest potężny wielki świat. I dlatego tak szokują. I to nas szokuje. Mnie zszokowało, to i was szokuje. Jedno z miast w Chinach, zobaczcie, jak malowniczo położone i zobaczcie, jak się rozbudowało wzdłuż górskiej rzeki wewnątrz wąwozu.
To nie moje odkrycie, ja to podpatrzyłem na jednej z witryn, ale widać, że ludzi ciągnie do czegoś, to tak jakby po powierzchni Marsa chodzić. Tak daleko były te Chiny oddalone i tak mało o nich mówiono i tak źle o nich mówiono, że teraz, gdy odkrywamy, jakimi one są naprawdę, to jest jak podróż po Marsie i innych planetach. Takie zjawisko psychologiczne wystąpiło. Wielokrotnie mówię o dzielnym narodzie chińskim. W tej chwili są podtapiani bardzo poważnie. Jest to największa powódź w Chinach ever. Nie wzięła się przypadkiem. Tak jak pozdrawiam wszystkich rolników, których zaskoczył ten deszcz od miesiąca. Jesteście zadowoleni? Pewnie jesteście. Obiecuję Państwu, że w następnej audycji postaram się zadzwonić do pana Marcina Bustowskiego, który to Marcin Bustowski walczy, wiecie, o to nasze zdrowie, o ten glifosat tam i inne substancje rakotwórcze w tym żarciu, które żremy. Obiecuję, że do niego zadzwonię, bo mam pewne wątpliwości. Dziś rano nagrałem pewien program dla rolników, oni wcześniej puszczają w TVP takie programy. Ja tam usłyszałem, że polskie rolnictwo wyjątkowo się rozwija i wyjątkowo stało się proekologiczne. Chciałbym poznać reakcję, pewnie Państwo już też, pana Marcina Bustowskiego na te rewelacje z TVP. Ale Chiny, ale Chiny. I w związku z tymi powodziami służby zostały rzucone. I słuchajcie, tam nie ma czegoś takiego, że noga mnie boli, ręka mnie boli, a ile zapłacą, a i tak dalej, i tak dalej. Tam rzeczywiście Chińczyk się poświęca. Dlatego kapitał postawił na Chiny. Dobrze zrobili, naprawdę. Strzał w dziesiątkę. Drugiego takiego kraju by nie znaleźli. I niektórzy pracownicy tych służb tak długo się poświęcali, broniąc życia, majątku swoich rodaków, że w Chinach stała się słynna stopa jednego z pracowników, gdy zdjął buty. Akurat była chyba ekipa filmowa, dziennikarze. To oczom tych dziennikarzy ukazała się, jak oni to nazwali, suszona śliwka. To nie była stopa. Tak długo przebywała w tych ekstremalnych warunkach, że trudno było poznać, że to jest ludzka stopa. O tym bohaterze nakręcili film.
Z naszych ulic znikają nasze pomniki. Zwykłych ludzi, którzy poświęcali się w pracy. A coraz więcej jest pomników, nazw ulic, na zwykłych szuj, które zawsze doprowadzały do upadku kraju, zawsze stawały po złej stronie. Ale o tym może kiedy indziej.